W jakiejś takiej skali makro oczywiście bo, boję się, bo, no bo nie wiadomo, do czego to doprowadzi, do, czy do jakiegoś globalnego kryzysu, czy do, nie wiem, czy do jakichś niepokojów społecznych za chwilę, no bo wiadomo, że ludzie po prostu zwyczajnie mogą nie mieć co, co do garnka włożyć i wtedy wyjdą na ulicę i po prostu wezmą sobie to, co, to, co będzie na wystawach sklepowych. To, to, to myślę, że wszystko jest możliwe. Ja tylko jeszcze też boleję nad tym, że, że ten kraj, no już jakby nie wchodząc w szczegóły i w politykę za bardzo, ale że, że tak jesteśmy skłóceni po prostu, że to nam wcale nie pomaga, że, że jest taka nienawiść bez, bez lockdownu, bez wirusa między ludźmi, a, a, a plus jeszcze te negatywne emocje związane z, z lockdownem. No wszystko to jakoś robi po prostu potworną jakąś wybuchową, mam wrażenie, mieszankę i to też działa na, na głowę ludziom. No. Nie da się tego, nie da się tego ukryć. Natomiast w skali mikro, czyli takiej rodzinnej sytuacji, jestem spokojniejszy, może dlatego, że paradoksalnie, paradoksalnie, może dlatego, że jestem z tej wsi, jestem na tej wsi i to, co tych ludzi, których kocham najbardziej, mam wokół siebie, mamy gdzie mieszkać, jakieś tam zapasy mamy, więc jeszcze jakiś czas, no, gdyby tak było, to, to wytrwamy. Więc to, to mi jakieś takie podstawowe poczucie spokoju daje. Natomiast, tak jak mówię, w takiej szerszej perspektywie, no, no to, no to już, już nie mówiąc o, o, o tym, ile ludzi po prostu odeszło, krótko mówiąc, no, odeszło z, z, w związku z tym, z tym wirusem, jakie, jakie potworne straty chociażby kultura ponosi w związku z tym wszystkim.